Hejka wszystkim, dla Was to są 2 tygodnie, jak dla mnie to jest jeden dzień przerwy od zakończenia ostatniego vloga, ale jeszcze był film o książkach, więc dla Was dłuższa przerwa, dla mnie jest tuż po sesji, tuż po powrocie do domu z piątkowego egzaminu, który zdałam, wszystko zdałam, także jest już wszystko za mną i jestem w domu. I tak, i zaczęłam ferie, właśnie jestem w trakcie robienia śniadania. Zrobiłam sobie tosty, ale żeby było tak trochę zdrowiej, dałam kiełki i pomidora do środka. I wzięłam aparat, już zaczęłam nagrywać wstęp do tego filmu telefonem, po czym ogarnęłam, że mam aparat, ale wzięłam go z tego powodu, że i tak zgrałam sobie już pliki na laptopa, żeby zmontować vloga, co dzisiaj wleci z sesji i później jak będę jeszcze montowała za tydzień ten film o książkach, choć i tak zgrałam sobie te pliki, ale uznałam, że wezmę ten aparat tak in case <clears throat> jakby wiecie, coś było nie tak, coś by się nie zgrało. I tak zakładałam, że jak będę nagrywać tego vloga, bo właśnie to będzie taki film z 2 tygodni ferii, bo myślę, że bo jeszcze mam jeden tydzień, ale myślę, że wtedy już wrócę do mieszkania, żeby się przyzwyczaić znowu do życia tam. No ale pomyślałam, że będę go nagrywać po prostu telefonem, jak tutaj jestem. Ale też później sobie przypomniałam, że nie wzięłam ładowarki do tego aparatu. Także pewnie część tylko będzie nagrana aparatem, ale uznałam, że zacznę tak, żeby chociaż na początku była lepsza jakość. Nie daję się dać. Ale wczoraj sobie właśnie wieczorem rozpisałam kilka rzeczy, które chciałabym zrobić, jakieś takie cele na ferie. Więc myślę, że coś będziemy robić razem, bo chciałabym jakoś fajnie spędzić, bo jeszcze wiecie, wcześniejsze ferie, które miałam w liceum, to była taka przerwa od zajęć i tak się coś tam mogłam pouczyć, bo już były jakieś, wiecie, testy po feriach, gdzie teraz jest trochę tak, jakbym w ogóle szła do kolejnej klasy, bo będę miała wszystkie przedmioty inne, więc jakby ja nie mam jakby co robić teraz związanego ze studiami, więc mam generalnie chill, ale właśnie, co ja będę robić, nie wiem. I pamiętam, jak cudowny miałam czerwiec, bo stworzyłam sobie taki nawyk, że codziennie do śniadania oglądałam sobie jakąś bajkę z Netflixa i mega dobrze wspominam ten czas, bo to był po maturach, więc teraz w sumie też jest trochę tak jakby po maturach, bo jakby wszystko skończone z tego semestru, więc właśnie coś chcę sobie obejrzeć, choć ja większość tutaj obejrzałam, ale ja Mustanga będę Wam polecać tak jak Krem z Pharmaceris. Uwielbiam tą bajkę serio, bo ja po prostu nie oglądałam jej nigdy wcześniej. Ona jest z 2002 roku, ale jest naprawdę fajna. Jeszcze tu nawet nie ma żadnego dialogu praktycznie. Montowałam już film i zanim <laughs> zacznę robić jakieś tutaj, wiecie, porządki, bo też zawsze w weekendy sprzątam u dziadków i jeszcze chciałabym właśnie ogarnąć mój pokój, pościągać jakieś takie już świąteczne ozdoby. Lena do mnie dzwoni, to szybko powiem, to jeszcze sobie pogram właśnie na pianinie, na keyboardzie, bo ostatnio tak polubiłam to bardziej, bo ja się kiedyś uczyłam, chyba 2 lata jakoś grać, ale tak wiecie, przestałam i tak jakąś miałam zrazę do tego, a teraz wróciłam i Fajnie i tak właśnie chciałabym się jednej piosenki nauczyć grać i to jest właśnie jeden z moich celów. Jest już po 17, ale jakoś tak miałam cały dzień coś do roboty i nie nudziłam się aż do tego momentu. Myślałam, co by tutaj porobić, bo jakoś nie umiałam nic sobie wymyślić, więc wyjęłam kolorowankę i do tego puściłam sobie podcast Emmy. Ale ten podcast jest całkiem spoko, to jest z przewidywaniami na 2026 rok. No, nie z wszystkim się zgadzam. Wydaje mi się, że trudno jest nam tolerować do niej, bo trochę w innym świecie żyję, ale zjadłam ciasto moja babcia upiekła i zjadłam pomarańcze, gdzie ja nie lubię cytrusów, ale <laughs> chciałam zjeść swój skincare i była naprawdę spoko. Więc może zacznę teraz jeść pomarańcze, bo ja w ogóle nie lubię kwaśnych jakichś takich owoców, ale mam już ochotę na jakieś maliny i truskawki, no ale nie ma jeszcze. Jest 13, jest poniedziałek, czyli teoretycznie trzeci dzień ferii. A ja już zaczęłam się uczyć greckiego, obejrzałam filmik i zobaczyłam alfabet i odpuściłam. Chciałam francuski, ale uznałam, że w sumie na co mi ten francuski, a grecki chciałam się nauczyć, bo bardzo lubię Grecję, więc uznałam, dobra. Troszkę jest to ciężkie. Ale przełączyłam sobie Duolingo na grecki i umiem teraz powiedzieć na, an i ro. Chciałam zacząć oglądać chyba coś na Netflixie po francusku jako oryginalny język, ale nie było nic ciekawego. Oglądałam Emily w Paryżu i to było fajne, bo tam właśnie były wstawki i mi się to podobało. Później puściłam Bridgertonów od początku, bo oglądałam czwarty sezon w weekend, tą połówkę tylko, ale puściłam od początku po francusku z angielskimi napisami, nie z polskimi napisami. Później przełączyłam jednak na niemiecki, coś tam rozumiałam, ale uznałam, nie będę tego oglądać po niemiecku, więc przełączyłam ostatecznie na angielski, bez napisów, gdzie to też nawet w sumie nie jest takie proste. Trochę poczytałam, teraz czytam to, ale w sumie tą drugą książkę też tam zaczęłam czytać, ale tu już przeczytałam 80 stron. Coś tam gram, no i nie wiem, próbuję robić wszystko, co możliwe. Ale nudzę się, no serio, tak się już nudzę, ja bym chciała coś porobić, a nie ma co.
Wiem, że to będzie chaotyczny vlog, ale po prostu nie dzieje się na tyle dużo, żebym miała, wiecie, tak każdy dzień wyszczególniać. Wczoraj miałam dość taki zmotywowany dzień, że pół dnia grałam na gitarze, czytałam książkę, robiłam paznokcie, zrobiłam w ogóle sobie te same, co miałam wcześniej, tylko krótkie właśnie, żebym mogła grać, ale bardzo mi się podoba ten wzór, więc zrobiłam właśnie takie same. Ale dzisiaj znowu jakoś tak nie ma we mnie tyle werwy i energii. I w sumie rano skończyłam oglądać dokument o Michaelu Jacksonie. Na YouTubie taki dwuczęściowy jest, bo mnie to dosyć zainteresowało, jakby sama postać Michaela Jacksona nie interesowała mnie nigdy. Jakąś fanką nie jestem, ale jakoś mi się to wyświetliło. Później miałam tylko zerknąć, ile mam materiału, filmy, czy tam wszystko mam do tego, co wleciał tydzień temu dla Was o książkach. I tak zaczęłam to chwilę tam, chciałam początek, później poleciałam trochę dalej i dalej i mówię, nie, dobra, skończę na tej książce, wyłączam to, a zmontowałam to całe. <laughs> Tak jakoś wyszło, bo jakoś też nie umiałam się od tego oderwać. Teraz siedzę i już dosyć w sumie długo oglądam taki dokument na Netflixie o Jeffreyu Epsteinie i też trochę się od tego nie umiem oderwać. Właśnie bardzo lubię oglądać dokumenty, jak w ogóle i książki czytać o takich losowych totalnie rzeczach, osobach. Coś, co mnie kompletnie nie interesuje, to po prostu się o tym dowiedzieć. Nie? No ale dzisiaj po prostu jest taki, nie wiem, luźny dzień, nic mi się nie chce robić. Minęła już chwila czasu, Jezu, ja boję się, co z tego filmu w ogóle wyjdzie, bo jest już poniedziałek i no, minął już w sumie tydzień ferii i myślę, że ostatni tydzień właśnie tutaj w domu. Zrobiłam sobie teraz śniadanie, ale nic się jakiegoś takiego nie dzieje. Tak dużo grałam na pianinie, później na tej gitarze, że <laughs> trochę to odsunęłam i mi się już nie chciało grać i przez ostatnie kilka dni w ogóle nawet do tego nie siadałam, ale wciąż miałam coś do roboty. Jeżeli chodzi o plany na dziś, to na pewno będę czytała książkę, tą biografię Nolana, bo zostało mi tam tylko 30 stron, więc i tak szybko to przeczytałam, bo wydaje mi się, że w około tydzień, więc dzisiaj na pewno to już skończę. Właśnie bardzo dużo oglądam filmów i żebym nie powtarzała się tutaj, to wkleję Wam rolkę, gdzie mówię właśnie o wszystkim, co obejrzałam w tym tygodniu. Wszystko, co obejrzałam podczas 6 dni ferii. Jako pierwsze obejrzałam Skazani na Shawshank, chyba tak się to czyta. I ja zawsze mam <laughs> z tymi najlepiej ocenianymi filmami, że tam większość aktorów to są mężczyźni i mam takie... Nie był zły ten film, ale moim zdaniem nie był jakiś taki super. Oczywiście obejrzałam też 4 odcinki nowego sezonu Bridgertonów. I dużo w sumie oglądałam dokumentów, bo bardzo lubię sekcję filmów dokumentalnych na Netflixie. I najpierw obejrzałam sprawę Iwony Wieczorek. Było nudne, nie było nic nowego, gdzie ja nawet się tym nie interesowałam, to i tak wszystko, co tam powiedzieli, w zasadzie wiedziałam. Później jako losowo po prostu wybrałam Totalna katastrofa, prawdziwy projekt X. Było o jakiejś imprezie w Holandii, co się tam wymknęła spod kontroli, bo jakaś dziewczyna zrobiła publiczne zaproszenie na swoje urodziny, ale też było trochę nudne. Następnie na YouTubie, a nie na Netflixie, obejrzałam taki dwuczęściowy dokument, myślę, mogę nazwać, o Michaelu Jacksonie i to było bardzo ciekawe, gdzie też się nim nie interesuję. Bo właśnie wszystkie te dokumenty ja się nie interesuję, ale lubię się po prostu dowiadywać informacji Nie z mojego kręgu zainteresowań. Obejrzałam to ciągiem, ja nie mogłam się od tego oderwać. I na Netflixie obejrzałam dokument o Jeffreyu Epsteinie i był mega ciekawy, gdzie ja też w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi. Chyba tam jakiś czas temu było o tym wiadomo, ale mi się teraz wyświetliło. Było mega, mega ciekawe. Serio, że obejrzałam całość też ciągiem, bo właśnie cały czas było coś nowego, a nie tak, że 20 minut gadają o jednej rzeczy. I teraz jeszcze oglądam taki dokument Królowa Szachów o Judith Polgar. A jeszcze wczoraj obejrzałam Ciemna strona Kidfluencingu o Piper Rockelle. Też obejrzałam ciągiem, było ciekawe, bo coś tam ją kojarzyłam. A sorry, jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała. Dokończyłam o Trumpie z tego samego kanału co o Michaelu Jacksonie i właśnie zasubskrybowałam ich, bo mają fajne historie i fajnie to jest tam opowiadane. Ale pierwszą część obejrzałam, pamiętam, dawno, a teraz skończyłam sobie drugą. A teraz puszczam sobie na Netflixie taki jakiś serial bardzo słaby o jakimś łyżwiarstwie figurowym, bo nie mam nic innego do oglądania. Oglądałam teraz Dzień Dobry TVN, wiadomo, ale nie mówili o niczym ciekawym. Co najbardziej mnie denerwuje w tym serialu, to grzywka głównej bohaterki. Jak ktoś oglądał, proszę, napiszcie mi też, czy was też ona denerwuje, że dlaczego ktoś jej tak obciął źle tą grzywkę. Obejrzałam 35 minut drugiego odcinka i zatrzymałam, bo zaczyna mnie tak cringe'ować, że nie jestem w stanie obejrzeć tego dalej. Ale <clears throat> wydaje mi się, że to możliwe, że to była książka. Tak mi się wydaje, że to była książka. W sensie nie, że kojarzę, ale tak z tego, co się dzieje, to wydaje to być taką książką. Ale wiecie co? Książki nie byłyby takie złe, bo czytając, każdy sobie to inaczej wyobraża, nie? A jak już to nagrają, to jest cringe'owe i tyle. A w głowie, wiecie, każdy sobie wyobrazi to inaczej, nie tak źle. Jest 11, bo chwilę tam <laughs> siedziałam w salonie i sobie oglądałam te coś tam Miłość chyba na lodzie, ale siadam teraz do książki. Śmieszy mnie, że ona wygląda jak taka podręcznikowo trochę, ale ja jestem naprawdę ciekawa, szczególnie fragmenty z filmami, które oglądałam, bo nie wszystkie oglądałam. Próbowałam oglądać Mrocznego Rycerza. Mam ostatnio taki problem z filmami takimi bardzo popularnymi, uznawanymi, że wiecie, jakieś takie najlepsze, że one są bardzo, bardzo męskie i tak sobie zaczęłam wmawiać, że wszystkie te filmy są męskie, że tam w ogóle nie ma kobiet, a jak są, to już grają po prostu taki dodatek, żeby tam po prostu nie byli sami mężczyźni. I jak sobie tak mówiłam i zaczęłam na to zwracać uwagę na każdym filmie, który oglądam, to serio mnie to zaczęło denerwować, że autentycznie jedyny film taki damski, w którym większość aktorek to kobiety, to jest Barbie. W sensie z tych takich lepszych, bo w sumie główne damskie filmy to są takie jakieś dziadostwa właśnie na Netflixie, jak to z tymi łyżwami. W sensie ja nie mówię, że jakby te filmy nie mogą się podobać kobietom, bo mogą wam się podobać, ale nie podoba mi się to, że właśnie większość filmów jest raczej męska, a my się do tego tak dostosowujemy, bo na przykład dla mnie idea bicia się, jak na przykład jest w tych niektórych filmach, tam takie Po co? To nic ci nie da. Ale wiecie, dla mężczyzn to jest, wydaje mi się, fajne. Ale nie wiem, czy mnie rozumiecie. Jem pizzę, bo jest dzisiaj dzień pizzy, 9 luty, także szczęśliwego dnia pizzy dla Was wszystkich i oglądam ostatni odcinek. No, to jest tak naprawdę gówniany <laughs> serial, naprawdę, ale no ale wciąga, no, co mogę powiedzieć, no wciąga, no. Włączyłam sobie teraz taki serial, a po prostu będę kilka rzeczy ogarniała w kuchni, muszę <laughs> wyjąć zmywarkę już chyba piąty raz i będę właśnie między innymi robiła ciasto, w sensie, bo muszę to przekroić, dać tam krem, bo moja mama robiła w weekend ciasto, bo mieliśmy gości i zostało jej właśnie tam kilka składników, więc upiekła dzisiaj drugi biszkopt i ja po prostu to wszystko poskładam i zrobię ciasto.
I get that. I'm sorry, so where did you go after elementary?
Brookwood, but most of the kids here were my kids.
Chyba 17 już około. Wiem, że nie wyglądam najlepiej, ale jest zimno i poszłam na spacer i jest ładnie, jeszcze jest jasno. Chciałam pójść na zachód słońca, ale powiem wam, że wciągnęłam się w ten serial, bo obejrzałam już 4 odcinki, a jest 8, więc połowę, ale no, temu nie zdążyłam na taki najlepszy zachód, tylko już taką resztkę, ale wyszłam, żeby coś dzisiaj zrobić. Słucham podcastu Jasminy i idę.
Zimno jest maleńko.
Jest środa. Trochę mi się już nie chce ani grać na gitarze, ani na pianinie. Nie chce mi się trochę czytać książki. Choć ta ona jest naprawdę spoko, taka właśnie wciągająca, ale po prostu jakoś nie chce mi się czytać i wciągnęłam się, obejrzałam cały ten serial w sumie w jeden dzień, ten na zawsze i był naprawdę fajny. I w sumie taki spoko Może dla maturzystów, bo właśnie ja oglądając go, wiadomo, że aktorzy byli starsi niż ja, choć grali w sumie osoby mniej więcej w moim wieku, ale wciąż miałam wrażenie, że oni są starsi, choć oni, tam był moment, jak są w takiej trzeciej klasie liceum, potem w czwartej, no i później idą do college'u, czyli tak na studia powiedzmy. Ale wciąż miałam wrażenie, jakby oni byli starsi, a ja miałam później takie, że ej, ale ja jakby jestem w tym college'u już i że trochę dziwne, że wiecie, wszystkie takie filmy młodzieżowe czy seriale są właśnie mniej więcej w tym okresie i już mi się na to dziwnie patrzy, że ja już jest to za mną. Ale fajne było, więc mogę powiedzieć, pisałam sobie teraz, dalej piszę, <laughs> czekam na update od Amelii, bo mi pisze i I'm excited. I w sumie dużo rzeczy się teraz dzieje, fajnych, i czuję, że teraz nadchodzi dobry czas. Generalnie, że fajne rzeczy się szykują i wiecie, przyroda rozkwita, wiosna nadchodzi i myślę, że fajne rzeczy też nadchodzą. Już się nie mogę doczekać. Jest już piątek, więc powoli się kończą moje ferie tak naprawdę. Został mi w sumie tydzień plus weekend do rozpoczęcia drugiego semestru. Kiedy dokładnie będę wracać do mieszkania, nie wiem, ale na razie sobie jeszcze siedzę w domu, wiecie, nie trzeba gotować ani nic. Ale nie, naprawdę jest spoko i właśnie jutro są walentynki, ale jakichś planów specjalnych nie mam, bo w sumie najprawdopodobniej zostanę sama w domu, bynajmniej przez jakiś czas, ale byłam wczoraj w kinie z moją mamą na Marty Supreme i trochę mnie bolała głowa, więc w niektórych momentach mi się nie chciało tam siedzieć i było dla mnie strasznie głośno. Siedzieliśmy na samej górze, więc nie wiem, może temu, ale trochę było właśnie dla mnie za głośno, no ale może byłam bardziej wrażliwa na ten dźwięk przez ból głowy. Ale film był naprawdę fajny, w sensie był ciekawy, był taki nietypowy. Niektóre fragmenty właśnie były takie, nie wiem, jakby powiedzieć, bardziej ekstremalne, że no, ten film nie był realistyczny, moim zdaniem w żaden sposób, ale wykreował w sumie taką postać, że była silnie zarysowana, bo jak są jakieś takie filmy słabej produkcji, to często mnie denerwuje to, że jakby nawet niektórzy bohaterowie nie mają osobowości, że są bardzo płaskie, a tutaj była właśnie świetna główna postać. Timothée Chalamet, który właśnie grał głównego bohatera, mówił o tym, że to jest jego największa rola i on się do tego przygotowywał w ogóle od 2018, więc bardzo długo i on faktycznie no, tam grał, ale jakbym tego nie wiedziała, no to jakby nie powiedziałabym, że grał jakoś super, w sensie grał, ale we wszystkich innych filmach też moim zdaniem grał super, więc pod tym względem po prostu ja tego tak nie zauważyłam różnicy, bo zawsze jest dobry. I ten film jest dosyć długi, bo trwa 3 godziny prawie chyba, ale jest ciekawy i był w ogóle bardzo szybki, dużo emocji jakby co chwilę, nie był taki, że były momenty, że było coś nudnego, tylko ciągle się coś działo, ale podobał mi się, bo był właśnie taki nietypowy, ale też nie był za bardzo przesadzony, no nie wiem, po prostu Był spoko. Jakby jak też jest dobra gra aktorska i dobrze zrobiony film, dobra muzyka, to film i tak się dobrze obejrzy. Ale nie będzie to jakiś mój ulubiony film, ale no po prostu był dobrze zrobiony, więc ciężko jest o nim powiedzieć też coś złego. Ale to by było na tyle. Teraz siadam właśnie do montowania tego filmu, więc mam nadzieję, że jest wystarczająco długi, bo będzie on dosyć chaotyczny, tak podejrzewam. Ale to będą moje całe ferie, także dziękuję, że tu byliście, że obejrzeliście do końca i widzimy się za tydzień. Pa!